Będzie można dać picie teraz. Dać picie, tu dla Mai picie, ale kulek będzie myrdał.
<laughs> Kulek skoczył.
Chodź kulek do środka, chodź, chodź tu. Chodź, tu. Nie bój się. Tu z Mają. No, hop. Jajo. Trzymaj się, jedziemy. No, to już ci wózka nie trzeba teraz na zapas. Kocyk fajny i wózek można wynieść już to.
Wózek trzeba wyprać, rozkręcić i wyprać.
Trzeba zrobić porządek i przynajmniej się go wywiezie.
Ale dziadki jeszcze ją usypiają w tym wózku, jak są tutaj w dzień. Chyba że tam się coś włoży na dół i się zrobi.
Dobrze, jeszcze dokręcić to jeszcze więcej.
Gdzie jedziesz, Majusia? Pa, pa!